W czasach, gdy bogowie zasiadali na Olimpie, a ludzie dopiero uczyli się odróżniać dzień od nocy, żył w Helladzie człowiek, którego imię miało przetrwać wieki – Syzyf. Był królem Koryntu, miasta położonego na skalistym przesmyku między Peloponezem a środkową Grecją. Nie był jednak władcą jak inni, surowym, walecznym czy pobożnym. Syzyf był sprytny. Przebiegłość była jego orężem, słowo jego mieczem. Miał umysł ostrzejszy niż stal, a jego oczy nieustannie śledziły słabości innych. To dzięki tym cechom zbudował potęgę swojego miasta i zyskał reputację nie tylko skutecznego polityka, ale i człowieka, który potrafił przechytrzyć nawet bogów. Z czasem jednak jego duma przerosła rozsądek. W pałacach Olimpu szeptano o tym, że Syzyf zdradził sekret najwyższego z bogów, Zeusa. Gdy ten potajemnie porwał córkę boga Asoposa, Egina, Syzyf wskazał jej ojcu, gdzie Zeus ukrył dziewczynę. W zamian za to zdradę otrzymał dar, życiodajny strumień, który zasilił jego miasto i uczynił Korynt jeszcze bardziej dostatnim. Zeus, rozwścieczony, nie mógł znieść, że śmiertelnik śmiał wtrącać się w sprawy boskie. Rozkazał Tanatosowi śmierci, aby zajął się królem Koryntu. Ale Syzyf nie był zwykłym śmiertelnikiem. Gdy Tanatos przybył po jego duszę, Syzyf zdołał go przechytrzyć i uwięzić w kajdanach. A co dzieje się w świecie, gdy śmierć zostaje zniewolona? Ludzie przestają umierać. Bitwy trwają bez końca, cierpienie nie ma kresu. Ani rany, ani starość nie mogą zakończyć życia. W chaosie i bólu bogowie zaczęli szukać winowajcy, aż w końcu Ares, bóg wojny, sam zstąpił na ziemię, by uwolnić Tanatosa i przywrócić porządek. Syzyf jednak nie przestał igrać z losem. Przed śmiercią przekonał swoją żonę, by nie dopełniła rytuałów pogrzebowych. Kiedy dusza Syzyfa trafiła do Hadesu, zaczął się skarżyć Persefonie, królowej podziemi, że jego żona okazała brak szacunku bogom i że musi wrócić na ziemię, by naprawić ten błąd. Persefona, wzruszona lub po prostu znudzona, pozwoliła mu wrócić. Ale Syzyf nie miał zamiaru wracać do świata zmarłych. Próbował żyć dalej, jakby oszukał samą śmierć. W końcu Hermes, posłaniec bogów, zstąpił na ziemię i siłą przyprowadził go z powrotem. I wtedy zapadł wyrok. Bogowie, obrażeni do głębi, uznali, że żaden zwykły śmiertelnik nie ma prawa tak igrać z wiecznością. Zeus skazał Syzyfa na wieczny wysiłek, miał toczyć olbrzymi głaz na szczyt stromego wzgórza, a gdy już prawie osiągał cel, kamień wyślizgiwał mu się spod rąk i staczał się z powrotem na dół. I tak w nieskończoność. Bez końca.
Bez sensu. Kara Syzyfa była nie tylko fizyczna, ale i duchowa. Skazana została jego nadzieja. Za każdym razem, gdy głaz był blisko szczytu, Syzyf mógł uwierzyć, że tym razem się uda. Ale nie udawało się nigdy. I to właśnie w tej powtarzalności, w tej nieustannej walce bez zwycięstwa, kryła się esencja jego potępienia. Bogowie nie odebrali mu siły, nie uwięzili w ciemnościach, dali mu zadanie, które wyglądało jak cel, ale było jego karykaturą. Pozostawili go z iluzją sensu, w której tonął przez wieki. Z czasem mit Syzyfa przestał być jedynie przypowieścią o pysze i karze. Stał się symbolem samego człowieka. W XX wieku francuski pisarz i filozof Albert Camus spojrzał na tę historię z innej perspektywy. W swoim eseju zatytułowanym Mit Syzyfa Camus twierdził, że Syzyf nie jest postacią tragiczną, lecz heroiczną. Że w bezsensownej pracy i absurdzie ludzkiego istnienia Syzyf staje się świadomy. I właśnie ta świadomość czyni go wolnym. Człowiek jak Syzyf każdego dnia toczy swój głaz, pracuje, zmaga się z cierpieniem, z rutyną, z powtarzalnością. Ale jeśli potrafi zaakceptować absurd życia i mimo to je przeżywać, to wtedy właśnie zwycięża. W tej interpretacji Syzyf nie jest potępionym, ale zbuntowanym bohaterem, który odnajduje wolność w beznadziejności. Z biegiem stuleci postać Syzyfa powracała w literaturze i sztuce, w obrazach i poematach, w teatrze i psychologii. Widziano w nim buntownika, który nie ugiął się przed wyrokami bogów. Współczesna kultura czerpała z jego figury, by mówić o ludzkim wysiłku, pracy, codzienności i egzystencji. Syzyf stał się symbolem człowieka XXI wieku uwikłanego w niekończące się zadania, systemy, oczekiwania, a mimo to trwającego. Gdy porównamy go z innymi postaciami mitologicznymi, które sprzeciwiły się boskiej woli, jak Prometeusz, skazany na wieczne cierpienie za dar ognia dla ludzi, czy Tantal, dręczony głodem i pragnieniem, choć wokół niego wszystko było w zasięgu ręki, Syzyf wydaje się najbardziej ludzki. Prometeusz cierpi z miłości do ludzi, Tantal z żądzy i zdrady. A Syzyf? Syzyf cierpi z powodu niepohamowanej chęci przechytrzenia losu. Ale to właśnie czyni go bliskim każdemu z nas. Dziś wielu ludzi widzi w nim nie tyle złoczyńcę, ile archetyp. Archetyp człowieka, który wstaje każdego ranka i zaczyna od nowa. W świecie, w którym sens jest często ukryty lub iluzoryczny, Syzyf staje się bohaterem naszych czasów. Czy jego los jest tragiczny? Być może, ale też głęboko prawdziwy.
I w końcu pytanie najważniejsze, czy Syzyf jest szczęśliwy? Camus twierdzi, że tak. Bo choć został skazany na niekończący się trud, to w momencie, gdy odwraca się od stoczonego kamienia i wraca na dół, jest świadomy. Wie, co go czeka. I mimo to idzie dalej. To nie poddanie się, to triumf świadomości. A w tej świadomości kryje się wolność. Może nawet szczęście. Nie takie, jakie obiecuje religia czy mit, ale głębokie, wewnętrzne, oparte na akceptacji własnego losu i wyborze, by mimo wszystko iść dalej. Szczęście Syzyfa nie jest hałaśliwe, nie jest triumfalne. To szczęście ciche, niemal ascetyczne, zakorzenione w niezgodzie na beznadziejność i jednoczesnej zgodzie na rzeczywistość. W tej ciszy pomiędzy stoczeniem głazu a zejściem w dolinę, Syzyf znajduje siebie. Nie prosi już o łaskę, nie buntuje się w sposób teatralny, jego bunt jest wewnętrzny, godny i milczący. Stał się panem swojej kary, przekształcił ją w rytuał, w codzienność, którą przeżywa w pełni świadomie. Nie oczekuje nagrody, nie pragnie końca, nie potrzebuje nadziei. To człowiek, który zbudował sens tam, gdzie go nie było, a może właśnie dlatego jest bardziej boski niż sami bogowie, którzy go skazali. Syzyf, król Koryntu, oszust bogów, więzień losu, stał się symbolem siły człowieka wobec absurdu świata. Jego mit, jak głaz, toczy się przez tysiąclecia, nieprzerwanie, niezmiennie, ale już nie jako przypowieść o karze, lecz jako opowieść o odwadze, godności i samotnej wielkości ludzkiego istnienia. Bo w końcu Syzyf nie przegrał. On po prostu idzie dalej.